Cześć, z tej strony Lakota Joe i to jest kolejny film na moim kanale z gry Far Cry 5 Salon Gier. Zgodnie z sugestią nowego subskrybenta w dzisiejszym filmie zagramy sobie właśnie na tej mapie. Jak przypuszczam, jak nie trudno się chyba też domyśleć, jest to chyba jego mapa. Tak czy siak, Mekaminos, witamy Ciebie na pokładzie. Mam nadzieję, że zostaniesz na tym kanale na stałe, albo przynajmniej na jakiś czas i że coś tutaj na ten kanał wniesiesz. Witamy Cię, jesteś moim 38 subskrybentem. A tak wracając do gry, to jeszcze zanim zaczniemy sobie na tej mapie grać, to zobaczmy sobie tutaj zestawy broni. A, już wiem, który wybiorę. Wybierzemy sobie ten, dobra. Załadujmy mapę, graj solo. Została, o, nie wiem, czy to była osoba, gdzieś tam mi za oknem. Słyszałem, ktoś miał ostre hamowanie. Nie wiem, czy wy to słyszycie w nagraniu, możliwe, że tak. No, ewidentnie ktoś sobie robi drifting gdzieś. Może to słyszeliście, może nie, nie wiem. No i zaczynamy. To są przeciwnicy? Nie, sojusznicy, dobra. Hands up, ale chyba coś... Nie za bardzo chcą nas posłuchać ci przeciwnicy tam. I to jest niby strażnica chyba, tak? Dobrze przeczytałem? Tak, wyzwól posterunek. No ale co, myśmy tutaj zaczęli z nimi strzelać. To raczej po cichu... Po cichu raczej to... O kurde, swojego rozwaliłem. Szlak. Ale raczej chyba... Po cichu tego nie damy rady zrobić, skoro myśmy od razu tak z grubej rury zaczęli. Macie, częstujcie się. Ciach, nie masz karku, chłopie. Co to za piosenka leci w tle? Dobra, zdjęty. Uwaga, bo zaraz mnie zdejmą. Bum. Dobrze się stamtąd ruszyłem, bo byłbym zginął, niestety. Ale dobra. Sojusznik oberwał, postarajmy się go podnieść. Kurde, nie zdążę dobiec. Sukinsyny go zabiją chyba. A poza tym warto tutaj jest też biec, bo wal się, gnoju. Nie, jednak nie warto tu biec. Cofam to, co mówiłem. Wyzdrowiej. O chłopie, niestety nie dał rady cię chyba uratować. To tam z bloku strzela jakiś dupek. Tu był lepszy celownik. Jeszcze z tyłu. O kurde, o kurde. To my go nie uratujemy, tego naszego kolegi niestety chyba. No jeszcze tego granatem musiał podrzucić, to już całkiem debil. Skąd oni to naparzają?
Ech, ja zginę jak nic. Czasami tak jest, dupia to. Tam jesteś, gnoju! Tam on był, cały czas tam był. Tu jest kolejny chyba. No i bardzo dobrze ci, że ma boleć. Tak jest, bardzo dobrze ci boli. Wstawaj, chłopie. O, świetnie, uratowaliśmy ziomka, zajebiście. Ziomek uratowany. Teraz możemy im dojebać. Tylko że tu kolejni są. Dobra, już tak zaraz zdechnie. Dobra, może ta mapa jest taka, że tutaj początek jest taki, że to jest strzelanina, a potem już jest normalnie ta strażnica i się trzeba będzie skradać. Zobaczymy za chwilę. Ale fajna muzyczka w tle leci. No tam widać jakiś posterunek. Mam tu jakąś snajpę, by się snajperka przydała. Nie ma snajperki, trudno. Za to przydałaby się apteczka koniecznie, bo tak oberwałem w tej chwili, że... Tak w ogóle to miałem zamiar nagrywać co innego, tylko że Mekaminos mi wyskoczył z tą właśnie mapą, to mówię, zagram mu w nią jak najszybciej, żeby potem nie było, że obiecuję, że coś nagram, a potem filmy się nie pokazują przez dłuższy czas, że długo wszystko robię. Więc to ja wolę nie obiecywać. W zeszłym tygodniu chciałem zapowiedzieć, kiedy wyjdzie właśnie nowy odcinek z Warsaw Liberty, ale na razie się wstrzymałem dobrze na Kubie. Mniej biurokracji i te cholerne rodziny Seedów. Wolę prowadzić wysypisko tam, gdzie ludzie to docenią. Weźcie sobie tylko co chcecie, już i tak dostałem pieniądze ubezpieczenia, jebać ten kraj, dot. <laughs> Fajnie, fajnie tutaj żeś umieścił, podobało mi się to. Na innych mapach pewnie też są, ale ja tak raczej mapy po prostu przechodzę, rozwalam przeciwników i tam bez głębszej refleksji tam nie szukam też żadnych tych znajdziek. Ale fajnie, że coś takiego się tutaj pojawiło. Jestem na Kubie. A tak w domyśle to jestem na Jarze. Ja się czasami zastanawiam, czy są gdzieś takie kraje, o których się rzadko kiedy wspomina, w których jest jakaś wojna. Tutaj mamy kolejną. Grób anioła. Potrzebny klucz. Ciekawe, gdzie ja go znajdę teraz, słuchajcie. O, się po Wietnamczycy gdzieś tam drą. Co Wietnamczycy robią? A no tak, co mogą robić Wietnamczycy na Kubie? Jedni i drudzy komuchy, więc co to za głupie pytanie w ogóle było z mojej strony. Dobra, teraz muszę ogarnąć, gdzie tutaj wbić, bo tam jest ten znacznik, gdzieś tutaj jakiś klucz jest potrzebny, kurde. Nie wiem. Tam? Zobaczmy.
Możliwe, że przez ten tunel trzeba będzie przejść. Zobaczmy więc. Z pistoletem się szybciej biegnie. Ale nie, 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 chyba nie tędy droga, słuchajcie, nie. Zawsze jak widzę taki tunel, kurde, się przypomina tylko jedna gra. To mi się od razu przypomina Dying Light. To pierwsze Dying Light. Nie to, co wyjdzie teraz, nie The Following, tylko właśnie to. Dobra. Tu gdzieś ewidentnie trzeba w ten dom wbić i trzeba znaleźć klucz. Może on będzie tutaj w tym budynku. Mamy klucz. Jest on tutaj na tym pomniku właśnie bez głowy. Taki anioł bez głowy. Mi się tak to trochę teraz skojarzyło, takie miałem chwilowe, jak tam wybraliśmy taki mało znaczący kraj w grze Europa Universalis, druga wojna światowa. Nie Heart of Irons. Nie ma na tutaj Heart of Irons, jak to tam się nazywa. Ale fajne slow motion. Tylko kurczę ten. Taki dodatek był do Empire, do Europy Universalis 2. Był taki dodatek kiedyś o drugiej wojnie światowej. Możecie sobie zacząć i przeczytać. O drugiej wojnie światowej był taki dodatek kiedyś do dwójki. I tam jak się wybrało taki mniej znaczący kraj, na przykład Paragwaj, to zawsze jak wczytywało na mapę Y, tam była właśnie taka postać takiego anioła, ten posąg tego anioła bez głowy. A nie wiem, co on oznacza, ale takie coś tam się pojawiało. Dobra, gdzie tutaj trzeba ciść dalej? No, żołnierzu, popatrz. Aha, tędy, dobra, jestem w domu. To jest naprawdę strażnica. No to tak jak mówię. Może z początku to była strzelanina, ale teraz tutaj zacznie strażnica, zobaczymy. Zobaczymy, bo jestem cholernie, kurde, ciekaw. Prawie zostałem wykryty przez niego, ale... O kurwa. Nóż chciałem, a nie granat. Teraz musimy wsiąść do śmigła. Oj. No i mnie wykrył. Uwaga, kolejny tam. Ale zaraz, zaraz, śmigłowiec jest uzbrojony. Kurde, to ja mogę tutaj zrobić... <laughs> Od razu się muzyka rockowa włączyła. Ta jest. Szkoda, że nie Fortunate Son, ale... Jeszcze ktoś ma problem? Nie. Zostało 10 wrogów do unieszkodliwienia. Ciekawe, gdzie oni będą. Gdzie jesteście? Chcę was oskalpować.
Oj! No, o mały włos. Tam chyba będą. Ha, czyli opłaciło się lecieć. No to już trudno, niebie wykryją, zresztą już jestem dawno wykryty. Rozpierdolmy tutaj to wszystko. Tam widzę kolejną beczkę z paliwem. Ale mam zeza. Tu poszło. Piękne slow motion, proszę państwa. Bardzo ładna mapa. Na pewno dodam do ulubionych. Już dodałem, znaczy się do ulubionych. Znaczy by jej nie wyszukał. No, w pojedynczego jest ciężko trafić, ale dobra, pofrunął. Niżej, obniżmy lot. Ale też je bez przesady. No, trochę przesadziłem, wyżej trochę. Pięknie. Jeszcze dwóch. A teraz się pewnie boją i się schowali, co? A nie, śmigła lecą, patrzcie, kurwa, śmigłowce. Oj, <laughs> pierdolną prosto we mnie. A sobie obiecałem, że nie zdedam podczas tej mapy. Ale niestety stało się inaczej. Ale to i tak było fajne, bo tak... Dup, nie macie, frajerze. Kolejny. Też chyba oberwał, co? Dobra, teraz mamy to. Ale zaraz ja oberwę, że nie wysiądę chyba z tego ustrojstwa latającego. Pięknie. Jeszcze zdążyłem nie wylądować. Wyzwolam bez alarmu, bo chyba nawet nie było tutaj za bardzo alarmu. No cóż, jak na strażnicę, bardzo fajna mapa znaczy się, ale jak na strażnicę to trochę to jej konstrukcja, przebieg, no nie bardzo. Oczywiście oceniam pozytywnie, ale tak jak mówię, na strażnicę to nie bardzo. Jakbym ja był twórcą mapy, to dałbym tutaj z tego zrobił szturm, ale i tak fajnie się grało, żeby nie było, kurczę. W następnym odcinku, który raczej nie będzie chronologicznie wrzucę na kanał po tym filmie, tylko trochę później, bo tak jak mówię, ten film nagrałem na spontana nagle, chociaż zacząłem tam serię innych map nagrywać, a raczej nie dokończyłem ich jeszcze. No to tę mapę nagramy sobie, tę mapę, którą teraz będę nagrywał, to wrzucę później. Tak czy siak bardzo fajna mapa. Jeżeli oglądałeś do końca, to zostaw łapkę w górę. Dziękuję za uwagę, cześć, trzymajcie się.